W piątkowy wieczór chorzowski Ruch uległ Zagłębiu Lubin 0-2. Pomimo dobrze wyglądającej gry niebiescy schodzili z boiska bez zdobyczy punktowej. Wynik spotkania w 27 minucie otworzył Papadopoulos uderzeniem głową po dośrodkowaniu Kwieka. Drugą bramkę dla Miedziowych w 72 minucie zdobył były zawodnik Ruchu Arkadiusz Piech.
Więcej utrzymywaliśmy się przy piłce, aczkolwiek nie przekładało się to na sytuacje stwarzane w tym spotkaniu. Myślę, że było ich na lekarstwo i trochę mało, żeby wygrać to spotkanie.
Ruch w pierwszych minutach na pewno miał okazji dużo, prowadził grę i tutaj chciał jak najszybciej bramkę strzelić. Nie udało im się to, przetrzymaliśmy tutaj. Potem strzelamy bramki i na pewno cieszymy się z tego zwycięstwa.
Nie wyglądało to tak, jakbyśmy sobie tego życzyli i byśmy tego chcieli. No, jest nad czym pracować, jest co poprawiać. Mamy teraz trochę czasu na to i no cóż, trzeba odrobić w następnym meczu to, co straciliśmy tutaj.
Ten pierwszy gol to był na wagę złota, wiedzieliśmy, zresztą wszyscy wiedzieliśmy, że te bramki w tych kilku kolejkach nie za bardzo nam było dane strzelać i tutaj wiedzieliśmy, że nie możemy tego sobie już wypuścić z rąk. No i później konsekwentna gra. Cieszę się z tego, że drużyna dzisiaj pokazała, że mamy jaja i to jest najważniejsze.
No, ja się cieszę, że mogłem przyjechać na Cichą, zagrać przy tak dobrej publiczności, wspaniałych parę fajnych lat tu przeżyłem, także się cieszę za przywitanie, jak i pożegnanie. Przywitałem się tu z chłopakami, jak i z całym sztabem, tutaj z ludźmi pracującymi w klubie, także cieszę się z tego, że mogłem tu przyjechać jeszcze raz.